Siema ludziska, jesteśmy teraz razem z iBroxem i na TS jeszcze siedzi... Kto siedzi? Sticky siedzi? I...
Ucho.
<laughs>
I Michał.
Siemanko.
O kurde, to w ogóle...
<laughs>
A czemu to w ogóle się... Aha, bo ty siadłeś na ziemi, dobra.
Wy jesteście na strefie?
Żeby nas nie zasnajpili.
No, jedziemy teraz na strefę.
Jedziemy.
Póki był refresh, to chcę skorzystać.
Kurde. A gdzie wy jesteście? Wy jesteście przy Los Santos?
Nie, już wyjechaliśmy dalej.
Kurczę, bo jestem przy Montchili, to nie mam nie, dobra, muszę się pytać.
Ładny w prawo, jedziemy. Tą drogą tam, no.
No wiem.
Masz może medikita? Takie pytanko.
Czekaj.
Znalazłem busa na moście, to źle czy dobrze?
Nie mam.
No to źle. Znaczy, ktoś tam jest. Czy dobrze, jak se pojedziesz nim? Panie, ja jadę tylko z 80 nabojami tej Uzi.
Albo pułapka.
Coś tam jest na górze, coś tam na górze jest.
No ja za K jadę.
Ten bus nagle podskoczył i zaczął się tak nabujać.
Ej, ale patrz, jak tak siedzimy, to jest dobre, bo nikt nas nie zastrzeli.
No.
A gdzie ty znalazłeś tego busa?
Ty, a tam... Co tu się dzieje?
Na moście stoi przy Montchiliach.
Tam zombie był zabity.
Zombie lewitował.
Dobra, schowaj go gdzieś w krzokach.
Pojedź, jedź, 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 błagam, pojechałeś, pojechałeś. Dzięki! Uff.
O, opona.
Tam możesz wjechać na lewo, no. Tu za te skałki może.
Jedziecie Patriotem?
Dobra.
Ta.
Teraz super akcja. Nie zdziwi, jak ktoś tu już kampi, nie?
No, tam pewnie na tych skałach czy coś. Więc będziemy musieli blisko kratek chodzić.
O. Ale pójdziemy do hangarów. Bo tam jest najwięcej rzeczy.
No okej.
Czekaj, ja się muszę napić czegoś. Lecimy. Może być jakiś zombie zaczyna.
Nie ma chęci.
<laughs> Jeden wychodzi, drugi od razu wchodzi.
Tak ludzie wchodzą cały czas.
Ty jesteś koło Chiliad?
Czekaj, jest 29 graczy.
Ej, iBrox, a ty możesz dać bana osobie, która jest poza grą?
Mogę, muszę tylko logi wziąć i tyle.
On się, znaczy ja ci mogę nick tylko podać.
The Boy, prawda?
No właśnie.
Logi mają już 1 megabajt. <laughs>
Wow.
A Harfun dzisiaj rano był.
To?
No w pokoju nagrywania, bo patrzyłem.
No.
Ej, what the fuck, przecież wyłączyłem voice'a, gadają nadal. To trzeba w opcjach chyba wyłączyć, dobra.
Kurde, ale to niebo miga, je za to wkurza.
Masz tu snajpę, jak chcesz snajpić i
Co się stało?
Ja plecak potrzebuję.
snajperskina.
A co, wy chcecie wyłączyć TS-a? Nie.
Tu patrz, tu masz.
Ty, jakiś ziomuś!
Ja muszę.
Ja. A gdzie wy jesteście?
Umarłem.
Zabiłeś go?
The fuck, strzelam w niego.
Ponad chmurkami.
To Toxic był.
A to Toxic był, lol.
To Toxic.
A ja jestem przy tym, dobra.
A ja grałem z Toxikiem ostatnio na serwerze jego.
Super.
I mnie nie zabija, lol. What the fuck, bo ja go nie mogłem zabić, wiesz?
Jak co, to ja jestem przy czerwonym moście, przy namiotach.
Znowu tego buga
Zaraz na spectata wejdę.
User joined your channel.
miałem, że go zabić nie mogłem.
Dzień dobry.
Dobry, kto dołączył?
Ja, cześć, Hitler.
O, Hitler.
Namiot.
Ej, wy jesteście w gangu?
Co nam?
<clears throat> Kostur.
W sumie we własnym gangu.
Ale za po patriota jadę prawie, żeby go nikt nie zarąbał.
Ale gdzie ty jesteś, Ibrox? Ty zginąłeś czy nie?
Nie, na hangarach jestem nadal.
A Brok, skąd ty wziąłeś Patriota?
Aha.
Z San Fierro czy z tego?
Ze strefy.
Dobra.
Ej, to weź tam ten, poczekaj na mnie, bo ja po swoje rzeczy lecę.
Gdzie jesteś?
Kto mówi, że jest koło od Montreal?
Ja byłem koło Monchi, tam już nie jest.
A gdzie jesteś teraz?
No, przy lotnisku San Fierro, ale od tej strony, gdzie się idzie do
A myśmy się nie zabili z toksykiem, wiesz? <laughs>
No to, a on mnie zaczął nawalać, no to ja też zacząłem strzelać.
No ale ja go nie mogłem zastrzelić, więc przestałem, żeby ammo nie marnować. A on z ciebie zebrał rzeczy jakby co, jakieś.
No nie ma tak, ty ma oddać.
Zabij go.
Ja mam napisane lokal.
Wy jesteście na wojsku, tak?
Ta.
No prawie.
To ja jestem na dole, że jak nie strzelajcie.
Kostur, czy mam napisane obok niku lokal? Chociaż nie mam lokal.
No tak jest.
Nie mam picia.
O, cześć. To wy? To ktoś z was?
Mleko.
Kiszon? Czy to jakoś? Nie, Kapiszon.
Co? Kiszon, mleko.
O shit!
Czy jest to jeden z was, czy nie? Bo nie
Czekam, będę cię obraniał na
Ibrox, ty gdzie siedzisz?
strzelać, czy nie?
hangarach.
Mleczko.
No ja jestem już w miasteczku do duchów.
A, czyli to nie to strzelam w niego.
Gościu wpadł autobusem do wody. Mistrz kierownicy.
Słyszę, że się strzelają, idę stąd.
No, ja tam zaraz dobiegnę tej.
Ja to ten gościu.
To ja wezmę patriota naszego.
Okej.
Pojedziemy na lotniskowy, co? Bo na razie jest za gorąco tutaj. Chyba że nam już go ktoś wziął.
O twoje ciało, bo tam trochę itemków zostawił.
No za dużo i tak nie miałem.
A gdzie jesteście?
O, ojciec dołączy do gry.
Koło czego?
Waginator, ja pierdzielę.
I mnie zabił, przedobry.
Synek.
Ibrox, jak co, to się kieruje w stronę patriota.
Okej.
Ja tam kieruję się tam w stronę strefy.
A gdzie jesteś?
No już widzę tam kawałek pustynnego ten terytorium.
Uważajcie, bo tam na dole jest gościu z M4.
Okay. To toksik. <laughs>
No.
Ale jaki nick? Jaki dokładnie?
Co do... Ja go zabiję.
To miał jakoś chwila, zaraz powiem dokładnie.
Jest, patriot stoi.
Hurra!
Ma w środku parę rzeczy, a... Kurde, zombie.
No wiem, zostawiłem, nie chciałem już brać.
<clears throat> Ja idę tam zobaczyć, czy patriot.
Ale plecaka nie ma, no to już.
Ten gościu się wylogował przed chwilą.
Gościu się jakiś trapnął.
Ej, rozwal go.
Ty, co tu? Jakiś ziom biegnie.
Co to jest?
Ja to...
<laughs>
Siema ludzie.
Lol.
Zaraz zacznę strzelać.
Kostur, pomożesz.
No bo ten... Jest spadł, o kurde! Jaki typ, chciał strzelać. Ej, jesteś na... Kurde, bo nie ma teraz jak ten.
Ja jestem chyba teraz przy Blueberry, jeżeli się nie mylę.
Bo jakiś gościu się ten... Jakiś gościu się zablokował.
A jak coś Ibrox, to ja jestem przy Blueberry. Idę tam do was.
Blueberry nie jest tam. Gdzie ty jesteś? Aha, już wiem gdzie jesteś.
No, przy Blueberry.
Jakieś ciała. O!
La, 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 la.
Kurde.
Te lotnisko jest tam, gdzie są te dwa patrioty się respią?
Weź Ibrox pilnuj, ja tego gościa jakoś wydobędę stamtąd.
Ty tam jesteś? What the fuck?
Nie wolno przeklinać. Jeżeli to jest w ogóle jakieś polskie słowo.
Dobra, bierz tego gościa, co?
Wow.
Gdzieś ty, Kostur, poszedłeś?
Na dach jestem, czekaj.
Goni mnie jakiś pan.
Kurde, bo zombie tu goni.
Kurde, co ten gościu pisze? Syka zacki jest?
Po rusku.
No nie no, jakby pisał po rusku, to by chyba były ruskie znaki.
Ty gdzieś ty pojechał? Aha.
Ale to jest właśnie ten Rusek. On pisał po rusku, teraz pisze po rusku, ale tą QWERTY.
Ty to ty tu jedziesz?
No.
Poczekaj, bo tu biorę rzeczy z zioma. Kurde, nic nie ma? Ja pierniczę.
Czemu niebo tak miga?
No bo taki bóg jest z tym. Jeka? Co jeka?
Ja jestem już w Fort Carson, idę dróżką.
Ej, ktoś...
Czekaj, cywilne nas.
Kojota Pak.
No mi by się przydał.
A gdzie jesteś?
Fort Carson.
A ja też jestem w Fort
A
Gdzie to jest?
Carson, Kostur.
Ja jestem tam, gdzie się...
Miasteczko pod strefą.
Ja też jestem.
mówiłeś, że do
To ja też tu
A.
Blueberry jechałem.
jestem.
Ej, podejdźcie do szpitala, to może tu się spotkamy.
Aha, to jestem, ja jestem w tym miastku
Pod którym szpitalem?
To jak chcesz ten...
No w Fort Carson.
duchów czy jakoś tam.
A ty gdzie jesteś?
No ja w Fort Carson.
Mówisz, że jesteś przy Blueberry, no to...
A mówiłeś, że w Blueberry.
No ale byłem przy moście w Blueberry, który prowadził do Fort Carson.
Ja jestem tam, gdzie są...
O, widzę waszego patriota.
No to wskakuj, szukam jakiegoś plecaka.
Ja właśnie jestem tam, gdzie się... Ja mam, chodź, przyjedziecie tu, to będziecie mieli.
Ojciec mi mówi na czacie.
A gdzie jesteś?
O.
Tam, gdzie się respią patrioty.
Au.
Tam taki szklany chata jest taka.
Wow, czemu tam
Centrum szklane.
Co? Co ty robisz tej?
F, D, E, G, ale
Tam,
Ej.
dobra, to było dziwne.
koło tej budowli takiej. Tam, gdzie się respi.
Moja klawiatura odmówiła posłuszeństwa.
Ale w LV?
Dedam P.
Nie, to jest tam, jak masz czerwony most, jak do waszej wiochy się idzie.
Ej, zbugował mi się ekran, what the fuck.
Takim mostem czerwonym.
Czerwony most, ale w San Fierro?
Tam masz tą mapkę taką.
What?
Kurde, co tu żeś narobił, ja?
Tam, gdzie się patrioty respią.
Ale to moja klawiatura, nie ja! Ona znowu odmówiła posłuszeństwa.
No co ty genio odróżniasz od Enteru?
Jezu. Dobra, ja tego nie nagrywam.
Ja nagrywam, ale ja wsiadam. No kurde, jeszcze krwawie, super.
Potem sam sobie solo nagram.
No super, krwawie tej.
Jak tu przyjdziecie, to będziecie mieli plecaczek.
No lo.
No i czekaj, bo na spokojnie musisz określić, bo ja nic nie słuchałem.
A gdzie?
Tutaj jest bandage.
Jak wy jesteście pod areną w tej wiosce, jedziecie czerwonym mostem do mnie.
Naprawiam patriota jakby co.
No.
Kurde.
I tam, gdzie się respią dwa patrioty.
Co się stało?
Dobra, to wiem. Dobra, wsiadamy, jedziemy, potem naprawimy.
Teraz mam wcisnąć G.
A czekaj, naprawię się już.
No nie, no teraz. No dalej.
No nareszcie dobrze kliknąłem. Moja klawiatura dobrze kliknęła.
Gdzie ty jesteś? No wsiadaj.
Gdzie tu jakieś ciało leży?
Dobra. Jezu, jaka akcja. Wszystko przez to, że ktoś pomylił, kurde, klawisze.
Ale to nie...
Co to?
Plecaczek.
Plecak? To mój, ja wezmę. Nic więcej nie ma. Cofamy.
To dawajcie, bo tutaj może zaraz przyjść.
No, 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 jedziemy, jedziemy. Bo już się zaraz prędzej wywalimy.
Ja się gdzieś skampię.
Jedziemy patriotem już.
O, tutaj mogę się... A nie, nie mogę.
Ibrox to potem z tą mogę tę mapkę walnąć. Tylko że od razu całej nie zrobię, ja chcę się skupić maksymalnie na jednej części, nie?
A dlaczego oni znów gadają, a nic nie widać?
No.
To co?
Oni gadają, a nie widać, kto mi gada.
O, to takie obrazki takie.
Widać? No nie widać tego chyba.
No nie wiem.
Słyszę te głosy.
Nie, bo to niby ogólnie w MTA jest opcja gadania, ale to tak... Kurde, przez tego gadanie właśnie tak obraz miga, to jest wkurzające. Za dużo mamy skryptów takich pomniejszych.
Ale jak ktoś gada, to jak kocie, no.
Jak ktoś pisze, to widać, no. Bo teraz Ibrox pisał coś. To w którym miejscu stoisz?
Właśnie za tym właśnie szklanym jest kojota.
Szklany?
No naprzeciwko budowli masz takie centrum.
Ty biegniesz przy tym? Bo tam ktoś na dole biegnie.
Nie. Nie. Wiesz, gdzie jest ten taki dworzec, co się...
Dwóch tam jest, Kostur.
Taki dworzec, co się respi
Czemu
Jeszcze jeden.
tam.
Proxik mi pisze Ewo?
Kto to biegnie?
U!
Ale gdzie?
To nie ja, strzelajcie.
O kurde! To ja spadam. Jeszcze dostałem i krwawię, mam 4000.
Ogarnijcie się, ludzie.
Kurde, muszę wysiąść i się ten.
Ja krwawię.
Też krwawisz?
Też.
No ja też właśnie.
To tutaj może stańcie tutaj
Tu zaparkuję i muszę się ten...
Dwa metki ty mam.
Gdzie wy dokładnie jesteście tym do?
przy stacji
My jesteśmy teraz przy
Ja nie mam jedzenia.
kolejowej.
stacji kolejowej.
Jakieś picie.
Ale trzeba naprawić tego patriota.
Przy stacji? Ja jestem przy stacji.
No.
Ale w której stacji?
Tam
Kolejowej.
Las
na dole? Pod mostem taki.
Tam, gdzie jest bus.
A, tam, dobra, dobra, to
Aha, to jestem tam.
Ibrox, siadaj.
biegnę.
Ale daj naprawić, bo
Dawajcie.
Mi trzeba resnąć ten.
znowu nas zestrzelą i po patriotę będzie.
Ja jestem snajperski, jak coś nie strzelajcie. Mam spadł.
Jestem armią.
Czekaj.
No dobra, my tu czekamy na ty.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Idę do was.
A do nas ktoś strzelał.
Kto to strzela? Fuck! MP5.
No to ten gościu to.
Ibrox, to ty?
Kurde, kto...
Ibrox, no naprawiasz to czy nie?
Weźcie go, weźcie, gdzie on jest?
Co ty robisz?
Ten koleś.
Ale tam goście są!
Gdzie?
Gdzie oni są?
Wy jesteście w tunelu teraz?
Tutaj w tunelu!
To ja przejadę ich.
Teraz... Lol. Ale strzela... Ale Patriot, kto wy?
Jadę. No to Patriot.
To my!
To wy?
No to my.
A kto w snajperskinie?
No to my!
No i będzie po patriocie. Fajnie.
No. Po prostu gratulujemy.
Uuu. Sru wybuchło.
Kto to był?
Kto jest w snajperskinie?
No i kolejny mój samochód rozwalony.
<laughs>
Fajnie.
Chciałem zioma załatwić.
Kto jest w snajperskinie? Mówcie w snajperskinie, kto jest, bo zabijam go.
No właśnie, my, no ja nawet nie wiem, kto to jest, ale ja tam.
Kto jest na torach?
No to ja.
Ja jest na torach.
Chodź do góry szybko. Padłeś fajnie.
Dlaczego wszyscy kradną mój samochód?
A nie, to nie ty.
Fuck, ktoś strzela we mnie. Ej, kto to w zwykłym skinie?
O, o.
Ja go zabiję, czekajcie.
Dalej, bo mnie tu strzelają w tym tunelu.
Ej, iBrox, tak? Nie, co to jest?
Kto padł w snajperskinie i...
Fuck.
O, zaraz ginę, kurde mele.
Ej, no nie strzelaj, gościu.
Kto jest w snajperskinie?
User disconnected from your channel.
Stinky, stinky, stinky!
Kto mnie strzela tam to...
O Jezu.
Idź tam do mnie do góry natychmiast.
Nie.
No, nigo.
Ktoś z was we mnie strzela, ale dobra.
Ja i tak zaraz ginę.
User left your channel.
Nie mam bandaża, zginę, mam 700 życia. 3, 2, 1, zaraz ginę.